Chcemy przede wszystkim zwrócić uwagę na złą sytuację zwierząt w Polsce. Chcemy zaznaczyć, że każdy może i powinien reagować na akty agresji wobec zwierząt i ich zaniedbywanie. Chcemy zaznaczyć, że każdy jest odpowiedzialny za zwierzęta i wyrazić społeczną dezaprobatę z bezkarności osób znęcających się nad zwierzętami. Zbieramy podpisy pod projektem nowej ustawy o ochronie zwierząt Koalicji dla Zwierząt, która zakłada między innymi zwiększenie kar za znęcanie się nad zwierzętami. To jest problem całej Polski, nie tylko Lubelszczyzny. No, ja codziennie, codziennie do mnie dochodzą nowe, nowe historie, nowe przypadki z takimi aktami przemocy wobec zwierząt. Ostatnio słyszałam o odcięciu szczeniakowi łapy i obdarciu go następnie ze skóry. Także to już nie jest znęcanie, to jest bestialstwo po prostu.